Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Yy, ma, macie jeszcze dostępną lawetę o tej godzinie?
No mamy, mamy.
Yy, potrzebuję laweta yy, na terenie... Na, kurczę, głupia, głupia sytuacja ogólnie. Yy, praktycznie dzwonię z jeziora. Jestem, znalazłem się w jeziorze. Wyciągniecie mnie?
Ale gdzie wjeżdżasz? Głęboko jak wpadła? Wpadł głęboko ten samochód?
Jeszcze raz, słabo pana słychać bardzo.
Jak głęboko wpadł ten samochód?
Dziobem, jestem dziobem lekko zanurzony. Na te, na, tutaj.
A daleko jest od, od, od asfaltu, czy jak wygląda tam?
Tak, od asfaltu daleko, jeszcze mnie jakby wyciągnąć z jeziora.
No to ja nie dam rady na pewno. Nie dam rady, bo będzie za, za, za ślisko jest i ja nie, nie szarpnę go. Musi pan jakąś większą lawetę ciągnąć na to, żeby wyciągnąć z jeziora.
Dopłacam, dopłacę więcej jak coś.
Nie, ale mówię, ja nie wyciągnę go. Ja przyjadę na darmo. Nie wyciągnę go.
Ale to pomoże pan...
A na jakim, na jakim jeziorem to jest?
Słucham?
Nad jakim jeziorem to jest?
Wie pan, gdzie jest węzeł ekspa- ekspedycyjny rozdzielczy?
Nie.
A wie pan, gdzie jest lisi ogon? Cen... Ło...
Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
No. Łowiska. Łowiskowa.
No nie, ale mówię, to musi pan jakąś dużą lawetę wziąć, bo ona, ja, moja nie wyciągnie tego. Moja będzie się ślizgała i, i nie ruszę tego, nie wyciągnę tego, jeśli jest daleko od, od asfaltu.
To słuchaj, przyjedź prywatnie, ja ci dopłacę nawet tego tysiaka więcej, se zarobisz, ale musisz mnie jakoś złapać, wyciągnąć, bo ja muszę, muszę dojechać do Warszawy jeszcze dzisiaj w nocy.
Nie, no mówię, no to musi pan kogoś innego wezwać, musi pan poszukać innej lawety.
A to nie możesz przyjechać nawet spróbować mnie szarpnąć? Za ramę złapiesz, może wyjdziemy z tego.
No nie, no ja wiem, ja już kiedyś pojechałem na taką akcję, gdzie był, gdzie auto było w błocie, a był, był, był sztywny, sztywny teren, a teraz jest, jest ślisko, jest błoto, jest śnieg, no nie ma szans.
Przyjedź, proszę cię, bo nikt nie odbiera telefonu na terenie Bydgoszczy.
Dobra, zaraz zobaczę, czy mój kierowca będzie mógł jechać, jeśli, jeśli będzie mógł, to, to zaraz zadzwonię do pana i podjedziemy w dwóch.
Dobra, bo to mówię ci, powiem, ja po prostu, auto się osuwa i już mamy wodę, wodę mam już praktycznie ponad brzuch.
Zaraz będę...
Ja już, ja się boję, że zaraz się zatopię do końca, nie?
No mówię, zaraz zobaczę, czy mój kierowca może jechać, jak nie, to przyjedziemy w dwóch.
Duszę się! Za ile przyjedziesz? <laughs> Chciałem się krztusić, ale nie zdążyłem. <laughs> Czekajcie, to jest dobry pomysł.